Dobra, witam bardzo serdecznie, moi drodzy, w ósmym odcinku. Poprzedni odcinek jest bez dźwięku, gafę odjebałem w chuj, właśnie patrzę, że się przełączył mi ze słuchawek na coś innego. Przepraszam was bardzo, ale był mój komentarz. Słuchajcie, widzieliście, jak nas jakiś frajer ze strzałami gonił. Prawdopodobnie i tak jeszcze będzie nam dane zobaczyć, także się nie przejmujcie. Lekkie lagi na starcie jakieś takie, coś mamy tu laguje. Aha, aha. Bo mamy typka jakiegoś.
A dźwięk ci się na pewno już nagrywa, co nie?
Ta, teraz dźwięk się na bank nagrywa. Dobra, wzięliśmy sobie bandażyk i wzięliśmy sobie bateryjkę. Ale jakieś takie dziwne lagi tutaj mam, przynajmniej odnoszę takie... O kurwa, to on się tu patrzy latarą. On się albo zbugował, a on się odpali, jak ja wejdę na bank. Ale dźwięki są pojebane. Ja mam wrażenie, by lagowało co chwilę. Na filmie nie laguje, ale... Ale dźwięki pojebane, moi drodzy. Zapisywanie. Dźwięki nagle ucichły. Kurwa. Ja się boję tego chlupsnięcia do wody.
Ja pierdolę. Ręce mogliśmy przemyć chociaż. Dobra, zejdą te krople dzisiaj, a dopóki te krople nie zejdą, to nigdzie nie idę. To jest ten typek.
Nagrywa się odcinek?
Nagrywa się kolej. W ogóle cześć, że w poprzednim odcinku nie nagrał się dźwięk? Takim jestem bambikiem?
Korzystając z okazji, polecam wam wszystkim kod NEO187 na Keydropie. Teraz zrobiłem battle za 11 zł, wyjąłem 68.
Serio?
Tak.
No mówię.
Znajdował się w tej batli bot Graczol, bot DMG i bot Pasza.
Raczol daje.
Dlatego wszystkim widzom od tego odcinka polecam kod NEO187 na Keydropie.
To jest bardzo dobry kod.
Bez spacji. To jest zajebisty kod, z nim oddaję.
I pamiętajcie, moi drodzy, otwierajcie Ice Blasty, bo się opłaca.
No pa, 7 Ice Blastów, 11,20, wyjąłem 68,10.
To już odkuło się chyba straty ze wczoraj.
DMG 20, 26 zł, dropło Paszy 21, Graczolowi, o dziwo Graczolowi nie, 11,50 i ja 9,75. O.
W tym
Nie schowam się w żadnej szafce, choćbym miał się zesrać.
Boże, w tym, jak to się nazywa? W tej szkole jak chuj ten ksiądz zgwałcił tą małą babkę. Tam se rękę uciąć.
Myślisz, żeby tak jebli? Kurwa, mogliby tak w sumie zrobić. Że doszło do gwałtu. Dobra, nagraj mi to pięknie do osiągnięcia.
My tu coś w ogóle kurwa mamy, tak szczerze powiedziawszy?
Jest Outlast?
Ta Outlast 2. Ej, macie wrażenie, że wam laguje, czy to przez to światło tak kurwa?
Ostrożnie jest. Trzymajcie się, panowie. I pamiętajcie, kod Neo 187. Z dużych wszystko.
Mhm.
I bez spacji.
A nie musi być z dużych, nie musi być w ogóle z dużych.
A, rozumiem, rozumiem.
Taka ciekawostka, taka akurat ciekawosteczka.
No to wszyscy widzowie, pamiętajcie o tym kodzie, oto.
Is that a phone?
No lepszego kodu nie znajdziecie, widzowie. Pamiętajcie o tym i siemaneczko.
Dzięki Ziggy za obecność. Już tu kurwa telefon dzwoni, ale se rzucę jeszcze okiem tu po bokach, bo może jakieś papiery będą. Ej, co to kurwa?
<laughs> To chcę się przytulić, no. Ale tak kurwa.
Ej, ej kurwa, on biegnie!
A to tak znienacka cię... Oj. Oj. A tak znienacka cię ten gość kurwa wziął, tak w ogóle bez zapowiedzi. Myślę, że cię pokara wracanie tutaj.
No muszę.
Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
Cocksucker.
W tej szkole się coś odpierdoliło, tylko nie wiadomo co.
No.
Bo to tak wygląda, jakbyś tu przez flashbacki jakieś przechodził gościa. Mam teorię co do tej szkoły, że ty przyłapałeś na tym jak ksiądz chciał zgwałcić tą babkę i chciałeś ją odepchnąć, jej kark złamałeś, ale jak... Ale to bardzo dziwnie kurwa brzmi. Może i mam rację.
Nie wiem, czy się tu czasem nie muszę schować w którejś szafce.
<laughs> Ja ci zajebał.
Poczekajcie, ja tutaj sprawdzę sobie. Pozwolę sobie sprawdzić w poradniku z powodu na to, że robię tu jedno osiągnięcie, gdzie są poradniki do chuja. Robię tu jedno osiągnięcie i chciałbym mieć pewność, że na pewno mogę, bo nie można się w całej grze w beczce i w szafce żadnej, i w szafie żadnej schować. Szafka, szafa, jeden chuj, więc sobie to pozwolę zweryfikować tutaj na filmie. Wszystkie osiągnięcia.
Takie rzeczy się Neosiu wycina.
I to przez... Co mówisz?
Takie rzeczy się wycina na filmie.
No co wycina się na filmie, niech wszyscy wiedzą, że jestem achievement hunterem. Czołgaj się, musimy jeszcze właśnie zrobić 10 minut pod wodą, tylko nie utopcie się, to musimy też zrobić.
<clears throat>
Gdzie to kurwa jest? Osiągnięcie bardzo proste, wystarczy nie wchodzić do szaf, beczek, szafek w szkole, ale pamiętajcie, że raz trzeba wejść do szafki za Jessicą. Okej, czyli to właśnie trzeba zrobić. 187 Majcak Ziben. Pyk. Wchodzamy. Jest essa, jest essa totalna.
Ona też się zresztą do szafki schowała.
Co tu się kurwa dzieje? Zapisywanie. To ja się boję wyjść.
Cipka.
Cipka, tak tu jest napisane na ścianie. Knocik. Papierek. Albo psikus. To mamy knota, moi drodzy. Niech to się nam ten... Tak, zrobiłem właśnie screena.
Ara ci wyjdzie ta babka z Albo dobra. Jednak Nunu i Willa.
Bez kitu, Nunu Willy Chump to jest kurwa.
I witam jeszcze raz widzów odcinka. Kod Neo 187 jest niesamowity. Teraz 14:40, 56 zł.
Ta?
Tak.
Tymczasem mnie goni Nunu and Willy Chump, czaisz?
Mam 107 zł z dychy.
Ile w sumie łącznie? 120 zł?
107 z dychy.
Tak jak Derko podobnie.
Kurwa, ostatnia skrzynka co dało. I ten, paszy, w ostatniej skrzynce mi dało to MP9 chujowe, to pomarańczowe. Paszy dało, kurwa, rewolwera, tego Amber Fade. Komuś jeszcze rusztowanie, komuś jeszcze, kurwa, co to było, skrzydłowy P250.
Także mordki, kod Neo 187, pamiętajcie.
No to odrobiłeś straty ze wczoraj.
Lepszego kodu praktycznie nie znajdziecie. No.
Zikciu wypierdala w tym odcinku jak taka reklama, szczerze.
Jeszcze... No.
Ci pałę. Tylko nie wiem, gdzie mam kurwa iść. No tutaj. Skurwę syństwo, wiedziałem, że wykurwie o to.
Nie widziałeś tego?
Widziałem, ale myślałem, że zrobię, wiesz, taki kurwa tajski wślizg. Mogę stać w tym miejscu i się wyleczyć? Dobra, wyleczmy się.
Jeszcze jak.
Użyć 10 bandaży. Osiągnięcie what the hell? Ziki to się tak tu wpierdala człowieku jak do siebie w te reklamy. Nie, żebym miał z tym jakiś problem. Wiem, gdzie trzeba iść, ale liczę, że może... A, elegancio, Francio.
Ej, Deadpool, a idziesz jutro wytestować też tą pizzę, co jest obok naszej szkółki, czy nie?
Nie.
Kurwa mać.
Ale cię napierdala dobrze.
On ładnie ładuje, kurwa, backhandy, człowieku. Dobra, pompa.
Musisz się nim po prostu spierdalać cały czas.
Wykurwiaj.
O jest.
Chycaj się. Skurwysyn. Wiedziałem, że się coś kurwi.
Ej, kurwa, brzydki jesteś.
A bo on mnie napierdala, kurwa jebana. Ty bura suko.
Ej, salami jest z wieprzowiny zrobione, czy jak?
Z konia.
Zosła.
To czyli to będzie pepperoni.
No ale... Co tu się kurwa dzieje, ty? Ja nie wiedziałem, myślałem, że on będzie obezwładniony, a on mnie kurwa goni, ty. Jakiś szczur ogrodowy.
Oj, doktorze Neo.
Dobra, człowiek. Patrz, co się dzieje, kurwa. Aha, a co tu się kurwa?
We have you. It's okay. Shh. We have you. The gospel isn't done yet.
Wygląda, jakby tu były dwa inne kulty.
You will record your own resurrection.
Ty, w trumnę mnie zajebali.
You will complete your gospel.
Ale beka, że zeszły odcinek jest bez tego, bez.
Yes. Yes. We return him to the way of sorrows. His tomb is waiting.
Bo was pojebało.
Take him. And when he rises, we all will have our communion.
Radź go, a gdy powstanie, otrzymamy swoją komunię. Możesz mnie pocałować w dupę. Aż się wody napijemy, widzę. Oj. Żeby nas faktycznie nie zakopali, bo będzie pizda w chuj.
Don't. Please don't. Please don't.
Cię kurwa kamieniami zakopują.
Please. Oh, you crazy motherfuckers. Oh, God.
Wypierdalać! No i chuj, pistachio po robocie. Tamtego gościa nam zajebali, to nie mamy pomocnika. Tam powietrze się może skończyć. Też ciekawe, że oni se mnie zakopują i idą w pizdu. Nie ma nagrania do tego? Jest bateryjka, znaczy będziemy się ścigać. Dobra, zrobimy sobie screenka, że wyszedłem z grobu. Dobra, idziemy dalej. Teraz gdzie mamy się udać? Chyba się udamy tędy. Ile mamy minut odcinka? 18, okej. Ciekawe, czy jest jakiś inny program jak OBS do nagrywania, bo ten OBS jest spoko, ale czasem tak jak widzicie, teraz mi się przestawia, kurwa, wejście dźwięku, gdzie zawsze mam ustawione wiadomo jakie i takie kurwa.
No i to jest takie bardziej klasyczne.
Ej, tu są jakieś typy, kurwa.
Chuja cię słychać, Kabanos.
Nie?
No.
Ciszej powiedziałem, doktorze Deadpoolu.
Wpisuj głupoty w necie i ciesz się, bo już mnie nigdy zobaczysz na mieście. Może po południu jak PZ. Pewnie, że zrobimy nagranko. Problem jest taki, że w Outlastie 1 wystarczyło tylko podejść, już się robią nagrania, tu trzeba długo stać. Oni se konia do tego walą?
Znaczy ta gra nie jest tak zrobiona, że cię coś jebnie jak tak.
Nagraj 30 wydarzeń. Droga do Damaszku. Nagraj 30 wydarzeń. Nagraliśmy aż 30 wydarzeń. Nie pamiętam, kiedy to się stało, jak ja gram w tą grę raptem chwilę czasu. Ile ja mam w tej grze przegrane? No nie wiem, kiedyś tu było napisane, ile masz łącznie, teraz masz chuja napisane. Ale tak będę musiał tą odpalić grę, żeby spędzić 10 minut pod wodą, bo jest za to osiągnięcie. Ja jestem achievement hunterem, moi drodzy widzowie. Jej. Klasik kaban.
Achievementy.
Dobrze zaproponowałem tego Outlasta, bo byśmy siedzieli i dalej nic nie robili. O. O!
The mine. That's gotta be it. How the fuck do I get down?
Ja już sobie wyobrażam, jak po tych piętrach w tej kurwa kopalni chodzę. Aha. No na pewno.
Zjebiesz się.
Tak, jest z takiego screenka fajnego. Pstryk. A potem powrzucamy je wszystkie. Nie no.
Dobrze, Przemek.
Pożądalku.
Shit. I can't. A rope. I just need a rope.
Mhm.
Zapierdala ten gość, co tam szedł.
Ja muszę za nim zapierdalać, bo to... Tu będzie lina jak nic, bo tu się światło świeci. Otwieraj. Zamykaj. Otwieraj. A kurwie. Zapierdalaj, idzie ten typ z nożem. Dobra, już wiem. Jak mam z niego tą linę zdjąć?
Dobra, widzę. Tylko nie wypierdol się razem z tym. Zajebiście. Jest w porządku wszystko. Siemano.
Thanks.
Aj, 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 aj.
Ale ci przykupiła.
Kurwa, łucznik. Dobra, kurwa, kiwka nara. Luta, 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 lutuj, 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 lutuj. Dobra, pięknie się... Chociaż chyba nie musiałem się leczyć w ogóle.
What? Don't touch me! I said get your hands off me! Touch disgusts me, get out of you! Hey! Hey! No! No, goddamn you!
Zrzucili tego kurwa, tego co z tym siedział, tym małym fiutkiem na głowie?
Wiwi lampa? <laughs>
Ucieknij trędowatym.
No, fajnie nazwani trendowaci.
No ta, no bo oni byli ogólnie trędowaci.
Roba.
O kurwa.
The roof. Maybe I could... Oh, fuck.
Teraz takie odczutka z Outlasta pierwszego.
Czy miałem powiedzieć? Jedynkę grał.
Ty skurwysynie. Dobra, pięknie, dobra, chodź tu. Dobra, mam cię na kiwce, frajerzynko, ty. O kurwa, ty, on przyspieszył. On przyspieszył.
<laughs> Spierdalamy, jak to kiedyś Rok powiedział.
Rundeczkę z nim mamy zrobić?
Dobra, już cię nie goni. Już się nie goni, bo nuta się ogarnęła.
Nie będziemy zużywać jakoś mocno staminki. No tu chyba powinienem wejść. Ty, no gdzie? To włazu nie. Tu. Tu też nie. Ty, no to kurwa, gdzie mam wejść? Z powrotem? Zamknięte. Tu jest jeszcze jeden włazik.
Łazi.
Mhm, na pewno. Dałem mi tą baterię. Po co tu wszedłem? Gdzieś się okazało być zatrzaśnięte. No to gdzie mam iść? A tam był gdzieś tu drugi właz był, jak pamiętam dobrze. Wejdź w interakcję, pięknie. Dobra, palimy kurwa w dół lutę. Fajnie, bo gdzieś był tutaj zapis, bo bym sobie chętnie zakończył odcineczek.
A ile jeszcze gierki zostało?
Ktoś mnie goni.
No i wyjdziesz w tym, po drugiej... A? Myślałem, że wyjdziesz wiesz po której stronie.
Też tak myślałem, jeśli mam być szczery, też tak myślałem. Tu byliśmy. Wróciliśmy do szkółki. Pandaszyk bardzo chętnie.
Po trendowatych będzie sytuacja, że będziemy musieli się poślizgać trochę, jak świnie na torcie. Żeby dostać osiągnięcie, osiągnięcie. No i kurwa, wszystko jest zamknięte. Aha. Nie. Gdzie mam iść? Tu nie. Ty. Gdzie mam iść? Chyba że dobra, tu sobie może byśmy zakończyli odcinek i po prostu zaczęli w następnym od rozkminienia, co tu się dzieje. Co wy na to? Tak mi się wydaje, że będzie odpowiednio. I zrobimy sobie jeszcze trzeci odcineczek i może basta na dzisiaj. Git?
I
Dobra.